Cześć, ja jestem Maciek, po raz kolejny w grze Rust, że tak rozpocznę z kopyta. To jest moja ostatnia budowla. Ostatnia budowla chyba w najbliższym czasie, bo ostatnio nic nie robię poza pokazywaniem wam nowych budowli. No w każdym razie to jest mój ostatni blok, który zaraz wam pokażę. Zbudowałem go właściwie nie sam, ale z trójką jeszcze ludzi, z dwoma widzami, którzy mnie znaleźli tutaj oraz z Saką. I troszeczkę pomagał nam również Alex, którego żeście widzieli w jednym montażu z Rusta. I zaraz wam pokażę, jak sama chata wygląda, tylko sobie jeszcze zobaczę, czy tutaj wszystko się dobrze przetapia. Dobrze, ja to przerzucę jeszcze do skrzynki, bo rzecz polega na tym, że chyba, że nie ma miejsca w skrzynkach, bo o, tutaj będzie coś będzie. To wrzucimy tutaj i powoli będziemy ruszać na wyprawę w stronę Big Rat Town. No, a przy okazji pokażę wam, jak wygląda chata. To jest chata. Tutaj, jak widzicie, są okna, a chata jest dosyć wysoka. <laughs> Także zbudowaliśmy coś takiego. Jest ona generalnie ogromna i postawiona jest w takim miejscu, że bardzo trudno jest ją zrajdować, chociaż były już osobniki, które udowodniły, że jest to jak najbardziej możliwe. Pojawiły się tutaj... No ktoś się tutaj w każdym razie pojawił i próbował nam tutaj to wszystko zrajdować i udało mu się skutecznie dostać do środka, ale nic więcej. Nie zdobył przede wszystkim mojego arsenału, który schowałem w jednym pomieszczeniu. Albo mu zabrakło C4, albo zrezygnował. Ciężko jest właściwie powiedzieć, bo myślał, że już dotarł do wszystkiego. No i mam nadzieję, że tak właśnie sobie pomyślał i dzięki temu zrezygnował. Zobaczcie, jak chata wygląda. Ona jest postawiona na wodzie. To jest miejsce, gdzie woda już podmywa, bo do wody, jak wiecie, w Ruście nie można wejść, dlatego że jak się do niej wejdzie, to się po prostu zwyczajnie ginie. Co zaraz wam zademonstruję. Widzicie, tutaj są fale i według tych fal ja już wchodzę do wody. Zobaczcie, ja sobie teraz według tych fal stoję w wodzie. Ale gdy zmniejszę sobie opcję na render quality bardzo niski, to zobaczcie, jak w rzeczywistości wygląda sytuacja z wodą. Zobaczcie, tu jest woda, ale ona jakby jeszcze nie przewyższa tego poziomu, na którym jesteśmy, a tutaj wody nie ma, po prostu nie ma. Teraz jak nie widać fal, to widać, gdzie realnie jest woda, a gdzie tej wody nie ma. I dlatego jak na przykład tutaj sobie wejdę w wodę, zobaczcie, jak tutaj sobie stanę na tym i sobie pochodzę, to mi się nic wielkiego nie stanie. Ale jak wejdę tutaj w wodę, to po prostu umrę. <laughs> Także jak sami widzicie, no, chata jest dosyć dobrze chroniona, dlatego że przede wszystkim nie da się tutaj dostać z żadnej innej strony, tylko da się dostać od przodu. I właśnie dzięki temu możemy zapobiec takim sytuacjom, żeby ktoś nam się po prostu chamsko wbijał i nam coś niedobrego w tych chatach robił. Ale my dzisiaj polecimy sobie na Rat Town. W związku z tym, że mam dzisiaj troszeczkę więcej, mam pilsy, mam shotguna, mam jakieś żarcie i tak dalej, więc będziemy mogli tam po prostu zwyczajnie sobie skoczyć, żeby pozbierać rzeczy, które tam się pojawiły. Hop i hop.
No, shotguna też wystawimy. Przy okazji zapolujemy na jakieś zwierzaki, dlatego że to się zazwyczaj opłaca. O, hop, dobra, powinno być ok. Grafikę w sumie przestawię sobie, już mogę sobie przestawić z powrotem na tą normalną. Apply. O, i zobaczcie, teraz są fale i tak dalej, i tak dalej, czyli wszystko jest tak, jak było poprzednio. A my lecimy już powoli w stronę Rattown. Dzięki temu będziecie w stanie zobaczyć, gdzie to dokładnie jest. Oraz pokażę wam potem na koniec serwer, na którym gram, żebyście mogli tutaj sobie spokojnie wejść i pograć razem ze mną. Pokażę wam całą drogę właśnie od posiadłości do tego mojego, znaczy do tego Big Rat Town. Tutaj jak widzicie mam taką polankę z resursami. Ja sobie pozwolicie, że będę zbierał tylko drewno, dlatego że ja zazwyczaj mam taką rutynową wyprawę, po prostu, że zbieram drewno. Teraz już potrzebuję też metalu, dlatego że ograbili nas okropnie z metalu. Mieliśmy naprawdę mnóstwo staków, kilkanaście staków metalu mieliśmy, ale z wszystkiego nas obrobili niestety, w związku z czym musimy zbierać nowy metal i drewno, żeby to wszystko sobie uregulować i unormować, tak jak było wcześniej. Dzisiaj będę, znaczy podczas tej wyprawy będę zbierał tylko drewno, żeby za bardzo nie przedłużać i pójdziemy krótszą drogą, żeby tam szybko, sprawnie dotrzeć. Zobaczcie, z tej perspektywy widać posiadłość, ale jeszcze całkiem niedawno, kiedy ona była nieco niższa, to nie było jej widać z tej perspektywy, głównie dlatego, że gdzie jest słońce? Mam nadzieję, że nie zachodzi. Chyba zachodzi. Głównie dlatego jej nie było widać, była po prostu niska i zasłaniają te pagórki. Z tej perspektywy jeszcze było ją widać, ale jak tam się zbierał surowce, to nie do końca. Także generalnie sytuacja wygląda dosyć fajniej. Teraz już tą posiadłość widać, z tego miejsca już chyba nie widać. O, zobaczcie. Czyli jak ktoś będzie biegał tutaj, to sobie tego nie zobaczy. Ale w związku z tym, że teraz ujawnię wam to miejsce, to i tak myślę, że nie będziecie jakoś szczególnie się burzyć i nie będziecie mieli problemu z dotarciem tutaj. W każdym razie, rzecz polega na tym, że ten serwer jest, to jest nowy serwer, tak jak wspomniałem, jeżeli wspomniałem, i on jest dosyć pusty, dlatego chciałbym, żebyście go tutaj razem ze mną zaludnili. O, zobaczcie ile pajlów. Dlatego was na koniec zaproszę na ten serwer. Proponuję też budować gdzieś tutaj w pobliżu te wasze posiadłości. Jak najbardziej będę też ich doglądał, czyli będziecie mogli czuć się nieco bezpieczniej. Jeżeli zbudujemy tutaj taką małą osadkę gdzieś w okolicach, będzie nas całkiem sporo, to myślę, że może się z tego wywiązać bardzo fajna zabawa. Właśnie dlatego, że będziemy mieli taką posiadłość, znaczy taką, jak to się nazywa, wioskę. I będziemy mogli jakoś współpracować właśnie w celu, żeby ją umocnić i tak dalej, i tak dalej. Serwer jest zmodowany, jest na nim właściwie chyba tylko jeden mod, który pozwala sprawdzić listę graczy i mod, który oznajmia jakby, czy ktoś wszedł na serwer, czy ktoś zginął i tak dalej, i tak dalej. To właściwie jest cały mod, to jest taki właściwie czat, znaczy na czacie, taki bot na czacie, który informuje o wszystkim, co potrzeba. Także nie jest to jakiś szczególnie bardzo zmodowany serwer. Jest jeszcze jedna rzecz, mianowicie wszystkie przedmioty nie mają żadnych Żadnej wytrzymałości. W związku z tym można bez problemu sobie jedną haczetką obrobić cały, no po prostu nie musicie zabierać zapasów, na przykład 5 haczetek, żeby kiedyś iść na wyprawę surowcową. Dlatego, że jedna wam wystarczy, bo ona się wam po prostu nie zepsuje. Ja mam akurat taką haczetkę, to jest chyba najszybszy sposób zbierania rzeczy, dlatego że ona jest lepsza niż drewniana haczetka. To jest zwykła haczetka, ona jest robiona chyba z metalu, jeżeli mnie pamięć nie myli. Także ona jest najszybszym sposobem na zbieranie rzeczy, więc polecam wam serdecznie, jeżeli ktoś... Zaraz, czy ja dobrze wszedłem? Chyba niedobrze. Pójdziemy tędy. Hop, nie wiem, jak to odnajdziecie, ale mam nadzieję, że wam się uda. No, już jesteśmy właściwie bardzo blisko Radtown. Skoczę sobie na tą skałkę, już tutaj już widać Radtown, zobaczcie. Przy okazji zapolujemy sobie na czerwone zwierzęta. Jeszcze chyba w waszej obecności nie polowałem na czerwone zwierzęta, ale najpierw zajmiemy się zerknięciem do Big Rat Town. Big Rat Town jest chyba największą miejscowością w Ruście, którą możemy zwiedzić. Co prawda tylko lewa część całego Rat Town jest jakby do eksploracji, dlatego że po prawej właściwie nic nie ma, jest tylko jeden hangar. O, zobaczcie, to jest skrzynka. W takich skrzynkach jak tutaj generują się najlepsze rzeczy. Bronie, amunicja jakieś fajne. To są najgorsze skrzynki z kolei. Ale czasami coś fajnego się trafi w nich. Lećmy. Hop, hop. Teraz z tyłu. Przy okazji będziecie mieli okazję zobaczyć wszystkie miejsca, w których można znaleźć jakieś różne skrzynki. O, zobaczcie, znowu ta skrzynka. I teraz znalazłem w niej Holosite Blueprint. Blueprinty się czyta. Klika się prawym i klika się study. Ja już niestety znam tą zawartość tego blueprinta, więc właściwie nieszczególnie mi się to jakoś przyda. O, pickaxe zbiorę, dlatego że dużo rzeczy straciliśmy. Nie wiem jeszcze, do czego służy ten paper. Jeżeli byście byli w stanie i wiecie, to fajnie było, jakbyście mi napisali, do czego służy ten paper. Co się kraftuje z paperu, bo ja jestem bardzo ciekawy tego, bo do tej pory nie miałem okazji, żeby to wykorzystać. Jest gunpowder, z którego robi się oczywiście amunicję. Są race, z których robi się C4. Także te wszystkie rzeczy warto jak najbardziej zbierać. Teraz musimy iść do tyłu. Są tutaj takie cztery domki, one są identyczne i na dokładnie takiej samej zasadzie się je zbiera. Zobaczcie, a to jest czerwona paczka. Z czerwonych paczek wypadają najczęściej jakieś medykamenty. O, tutaj mamy znowu szarą paczkę, czyli zwykłą. Ta żółta amunicja, którą przed chwilą zebrałem, oto 556 ammo, służy, znaczy wykorzystuje się ją po prostu w M4, którą niełatwo zdobyć. Dopiero ostatnio udało mi się ją zdobyć tutaj na tym serwerze. Także, o, też mi się nie przyda. Także, o, a to mi się przyda, dlatego że ten hełm sobie zamienimy. Teraz mam pełen strój antiradowy. Dzięki niemu nie zdobywam już żadnej radiacji. Znaczy, no, zdobywam jakąś, ale no, jest dużo mniejsza niż ta, którą bym zdobywał, gdybym tego nie miał po prostu.
Więc teraz myślę, że będę w stanie bez żadnego problemu zwiedzić to, nie używając żadnego pilsa antyradiacyjnego. Zobaczcie, kolejna ta skrzynka. Boże, jakieś dzisiaj szczęście mam. To jest z kolei znowu Laser Sight BP. Tutaj mieliśmy Holo Sight BP. To są modyfikacje do broni. Broni się potem ulepsza właśnie za pomocą tego. Czy ja mam jakąś latarkę? Przydałaby mi się latarka, ale niestety obawiam się, że nie mam czegoś takiego. Tam mamy wilki. Wielce szkoda, wielce szkoda, że cholipka teraz nic nie będzie widać. Muszą mnie zobaczyć. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Okej, zobaczył mnie. Ja sobie teraz będę w nich troszeczkę strzelał. Dobra. Aj. Okej. Ja wiem, może to jest marnowanie. Zobaczcie, blueprint pistoletu. Ale ja już przywykłem do tego, że tak zbieram, dlatego że po prostu jest mi dużo wygodniej i dużo szybciej. Teraz użyję pistoletu, żeby się sobie oświetlić to wszystko. Bez latarki tak dosyć ciężko. O, znowu anti-rad pillsy. Teraz użyjemy może pistoletu. Przy okazji sprawdzimy, na ile strzałów. 5, 6, 7. Na 7 strzałów z pistoletu ginie niedźwiadek. Dobrze wiedzieć właściwie. O, kolejne apteczki, czy bandaże. Bandaże szczególnie potrzebne nie są, głównie dlatego, że one po prostu... One tylko usuwają złamanie. Tfu, nie złamanie, tylko krwawienie. Także one nie są aż tak szczególnie potrzebną rzeczą. Zejdźmy sobie tutaj. To jest ostatnie miejsce chyba, gdzie można coś zlutować. Tak. Tu są dwie skrzynki. O, jakiś metal. Metal mi się przyda. O, i medykamenty. Zobaczcie, mnóstwo tych apteczek, znaczy bandaży, z których nikt nie korzysta, dlatego że one się pojawiają też w nas, jeżeli kiedy się respimy po prostu, więc to nie jest jakiś szczególny rarytas. Więc musimy jakoś ominąć. I chyba jeszcze w tej chatce coś można znaleźć. Ale co do tego nie jestem pewien. Nie, tutaj chyba nic nie będzie. No, nie. Tutaj się nic nie respi. No dobra, tam są też zwierzęta czerwone, bo wokół takich większych skupisk, wokół takich większych miejsc najczęściej znajdują się również właśnie czerwone zwierzęta. Jak widzicie, tam były te czerwone zwierzęta, do których strzelałem. Tutaj są czerwone zwierzęta właśnie na zewnątrz Rat Town. Także ich jest całkiem sporo. I właśnie one się znajdują zawsze wokół tych takich większych skupisk, czyli Rat Town różnych, bo są właściwie dwa Rat Towny. Jest Small Rat Town i Big Rat Town. Oraz jest jeszcze Factory Rat Town, czyli to jest taka też z kominem, bo tu jak widzicie jest komin, tam też jest komin, także być może pomylicie to miejsce. Różnica jest taka, że tutaj w Big Rat Town jest taki niski kremowy murek, co zaraz wam pokażę. Zobaczcie. O, tutaj jest taki niski kremowy murek, a w A w Factory Rat Town jest taki wysoki betonowy, także to jest podstawowa różnica między tymi miejscami. I tak należy je odróżniać właśnie. Myślę, że nawet za pomocą murka, szczególnie jeżeli ktoś nie zna za bardzo tych miejsc. Ja już ogarniam na takim poziomie, że nie mam żadnych wątpliwości, jeżeli widzę miejscówę, ale dla takich, jeżeli ktoś pierwszy raz widzi właściwie te miejscowości, te osady, to jak najbardziej warto jest właśnie to rozpoznawać na takiej zasadzie, że Factory Rat Town ma wysoki betonowy mur, a Big Rat Town ma niski, taki kremowy. Także to jest dosyć fajna rzecz, jeżeli chodzi o rozróżnianie, bo nie ma z tym żadnego trudu. Okej, ja teraz wracam do swojej chaty. A tymczasem chyba już wam podziękuję za oglądanie. Zapraszam was na serwer, teraz serwer wam pokażę. Ja sobie mogę go sprawdzić w Play Game. To jest moja historia, to jest ten serwer. D/EU 29.06 airdrop slash 50% craft slash no durable, no durability slash anti-cheat slash noob friendly i tak dalej, i tak dalej. To jest drugi serwer, na którym grałem, The Beach UK, ale tutaj zaczęli się pojawiać właśnie moi widzowie, więc stwierdziłem, że zrezygnuję, bo chciałem się przede wszystkim ustabilizować, zanim zacznę cokolwiek z czymkolwiek się właśnie z wami dzielić, jeżeli chodzi o adres serwera. Głównie dlatego, że nie chciałem, żeby ci najbardziej złośliwi z was mi tutaj brudzili po prostu, bo ja chcę tą serię normalnie nagrywać, bo wiecie, czym się kończy po prostu taka sytuacja, gdzie no, wszystkie moje rzeczy zostają rozgrabione i rozrzucone, no po prostu <laughs> seria się kończy. Dlatego warto jest po prostu sobie to wszystko rozbudować, żeby ci najbardziej złośliwi z was nie popsuli mi tego, zanim cokolwiek fajnego uda mi się zbudować. Także cóż, ja wam dziękuję za oglądanie. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia na serwerze. Ja jestem na nim wieczorami od 22 do, myślę, 2 powinienem spokojnie gdzieś tam się znaleźć, najczęściej. I czasami po południu, ale to nie często. Także do zobaczenia, trzymajcie się i cześć.